Z tej strony Denissowski, to jest pierwszy film na tym kanale. Pierwszy to była zapowiedź kanału, a teraz mamy pierwszą grę. Będziemy grać na Diablo 3. Tak, już tam sobie graliśmy, pokonaliśmy pierwszego bossa, czyli króla szkieletów.
A włączyłeś pad?
Z Ksawierem będziemy grać, Samantha kameruje.
To.
Nie zapomnijcie też o subskrypcji i łapce w górze. Zapraszam do oglądania.
Oglądania. Zostawcie subskrypcję oczywiście.
Mówiłem już to.
To zaczynamy. Gramy na Xboxie. O, tutaj jest pad.
Diablo 3 Reaper of Souls obsługuje system
O, jak graliśmy przed chwilą, to ja miałem tego pada, teraz jest inaczej.
Wciśnij dowolny przycisk.
Ja już dołączam.
Tak, ja jestem czarownikiem, Ksawer jest barbarzyńcą.
Tym to jest Denissowski, a to jest właśnie ten Ksawier.
Jestem...
Wam pokazuję.
Tak, kontynuujemy naszą przygodę. Niestety nie ma coś dźwięku. Nie ma dźwięku gry.
No, nie wiem dlaczego.
No coś się stało, nie wiemy z tym, co się stało. Dziwne.
Chcielibyśmy, żeby filmik trwał tak z 6 sekund. Znaczy nie 6 sekund, Boże, co ja mówię. 6 minut.
6 minut.
6 minut, bo...
Jest na razie jedna minuta.
O, coś jest.
Jak nie wyjdziecie, to mogę nawet trochę zbliżyć ekran.
Okej. Iść do zatopionej świątyni.
I do świątyni.
Już wiem, gdzie trzeba iść.
Żebyście dobrze widzieli, to przybliżę tak ekran. Jak widzicie, oni tutaj grają na padach, na padach, na padach.
G2 to jest Ksawier, a G1 to jestem ja. O!
Tym czarownikiem takim. Ja go mam tam na komputerze.
Bo mamy tutaj Diablo i ja mam na komputerze Diablo.
No właśnie, ale na tym jest większe i lepiej na razie jest.
Nowa wiedza upierdolny. Tutaj go będę z dystansu brał.
Dobra. Ja akurat dużo zadaję, bo więc ja mogę na blisko.
Ja jestem takim G2.
G1. G2 znaczy.
Okej, co? A nie, to nie jest nazwa.
To zobaczę. Słabe.
Słabsze. Ile już trwa filmik?
Tutaj mam to.
Ten, 2 minuty.
O.
Widzisz?
3 minuty już.
No zaraz będzie.
No za 2 minuty już się kończy.
Te 3 minuty.
Tak ogólnie.
O Boże, boss!
Teraz już 3 minuty. Słuchajcie, kiedyś była taka <laughs> sytuacja. Znaczy nie sytuacja.
O Boże, jak on ma dużo życia!
Było coś takiego, że chcieliśmy mieć YouTube. Kanał na YouTube. I braliśmy mój telefon, udawaliśmy, że <laughs> jesteśmy youtuberami i nagrywaliśmy odcinki sobie
Tak.
O, ja cię kręcę.
na kamerze.
Co tutaj się dzieje?
O kurde.
Ja, chyba tam jest przywoływacz.
Ja mam jeszcze dużo HP. Ja mam...
Chodź tutaj, jest przywoływacz.
Dobra, idę go zabić.
Są dwa i przywoływacze.
Słuchajcie, nie musicie tak komentować.
Wiem, ale my tak lubimy, żeby nie było tak cicho nam.
No. No bo właśnie zawsze na odcinkach się gada.
A.
Okej, jeden zabity przywoływacz.
Dwóch.
Tak ogólnie ja też będę mieć kanał, który będzie się nazywał Ksaksa.
Okej.
Ksaksa.
To jest moja taka ksywa, bardzo ją lubię.
Jej ksywa to Kasiasta.
Tak na mnie ciocia mówi.
Okej, jest. Zabity.
O, jeden.
1, 2. O, ale ty słabe dostałeś.
Ja chyba ja sobie
Serio? Takie słabe?
Ja też słabe dostałem, tylko sobie odklikuję, tak to powiem.
wam podbliżę trochę.
Czekaj, musimy tam wrócić chyba.
O, do miasta.
Nie.
No nie, furia mi się kończy.
To chyba gdzieś tam trzeba było.
A ta nazwa Ksaksa to ona będzie... Ją się nie pisze, tylko ją się pisze inaczej. Ją się pisze
X, A, X, A.
A
przez X, X, A, X, A.
O! Kolejne miejsce od ekspienia.
Przez X.
Pustoszowy dom.
O Jezu, nie przez X.
Jeszcze 2 minuty filmu.
No, bo dzisiaj jest taki wyjątkowy odcinek, trochę dosyć powiemy krótki.
Krótki. Albo niech będzie 10 minut.
No to niech będzie 10 minut, żeby nam się nagrywanie nie wyłączyło.
tak może się nawet stać.
No.
Bo raz jak tak robiliśmy, udawaliśmy, to tak raz się stało. Mamy serio tak mało kasy.
No. Dla niego 2000 to jest mało. Nawet tego nigdy w prawdziwych rękach nie miał. I mówię, że to mało.
Ale no w grze to mało, a on ma chyba z 55 tysięcy on ma.
Czekaj, dobrze idziemy, źle idziemy.
Tak, zobacz ile masz kasy. No mówiłem.
45 tysięcy.
No, a ja mam tylko 2000, to jest mało.
Albo przedłuż jednak do 7 minut, bo nie chcemy, żeby nam się nagrywanie przypadkiem wyłączyło.
No. No, bo będzie wtedy lipa i będzie słabo.
No.
Nie do 10, tylko do 7.
Pozdrawiamy ekipę Priza.
Paweł. Siary robi.
Ja tutaj siedzę. A co oni? Grają. Zawsze tak jest, że ja muszę nagrywać. Bo oni nie umią.
Ole, ale armia.
Już jest 6 minut.
O, jeszcze minuta.
Tam.
Okej, dam te tornada.
Jeszcze jedna minuta. Znaczy minuta. I kończymy odcinek, no.
No szybki nawet taki.
No ale nawet fajnie. Bo nie chcemy was trzymać nie wiadomo ile.
Lepsze.
Wziąć to?
Tak, lepsze.
Dobra, wezmę.
Słyszysz to?
Tą piosenkę.
Serio? Było minus, w tym było minus, a tutaj jest plus, więc mam lepszy.
No.
Pokaż mi mapę tutaj.
Tak ogólnie to my nagrywamy tabletem, bo jeszcze nie mamy sprzętu.
O, bo...
Jak już będziemy mieć sprzęt, to możemy nagrać rapa. Nie powiemy wam na razie tytułu. Albo powiemy od razu tytuł. Nie?
Nie, nie, nie chcę.
Nie, nie mówimy? Nie mówimy?
Nie, nie mówimy.
Nie mówimy. To zobaczycie, jak już będziemy mieć nagrane, ale to posłuchajcie.
Już jest chyba 7 minut.
No wiem, ale jeszcze, jeszcze trochę.
No to jeszcze 8 minut. I posłuchajcie. To nie będzie tak szybko, bo najpierw to my musimy sprzęt mieć.
Ile dostałam?
Ja właśnie kupię mikrofon, bo jego mama ma Allegro, a to jest na Allegro, nie wiem ile to kosztowało, ale nie jest coś takie drogie.
To już masz 15, 4. Chyba zaraz będzie No jak jeszcze jeden level będziemy mieli.
100 zł ileś tam i z takim sprzętem.
Mam 15. Właśnie.
A tutaj właśnie mamy tego komputer.
Ale moc odbija pociski z powrotem do napastników i odrzuca znajdujących się w pobliżu wrogów.
Widzicie? Tam jest ten. No i tam zawsze możemy zrobić nawet swój beat, bo mamy taką aplikację, ale zainstalujemy taką lepszą, nie?
No.
Że to można robić.
Okej, kolejne. Zwiększa wartość spowolnienia. Zwiększa wartość spowolnienia przeciwnika i sprawia, że pewien wróg zamraża czasem wrogów. Dobre. Co to? Zaklęcie wzorcowe. Wyzwala wyładowania elektryczne, które rażą maksymalnie 3 wrogów? Pokaż mi to.
Już mam 15 level.
Wykonujesz potężny atak przeciwko wszystkim znajdującym się w pobliżu wrogom.
Chyba słabe.
Już jest 8 minut! Nawet nie zauważyłam, tak się... Dobra, to 10 minut.
Nie wiem, nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy.
Nie wiemy nawet kiedy skończyć film, naprawdę.
Przywołujesz potężny młot, który wykonujesz potężne uderzenie, zadając dodatkowe obrażenia.
Psy. Jak zwykle. I tam też <laughs> żartuję.
On nie ma ubrań. Znaczy ma, ale
Okej,
Ale to
słabo.
co to?
dobre.
Zaraz skończymy.
No zaraz skończymy.
Ale słabe.
No jest już 9 minut, on zresztą trwa. Nie chcemy was trzymać nie wiadomo ile.
O, ale dobry ten atak. Okej, już możemy, myślę, że kończyć. Wrócimy do miasta.
No poczekaj, to wróćcie do miasta. Akurat w mieście już zakończymy film. Bo nie chcemy was tak długo trzymać jak na zwykłych filmach.
Nowego Twitcha.
Znaczy nie będą takie filmy, tylko dzisiaj jest taki wyjątkowy. No tutaj.
I tylko pójdź sobie sprzedamy.
Dobra, patrzcie na kamerę, a nie w grę. To odcinek nagrywasz.
Wiem, no ale tutaj mamy przecież...
Przecież to się kameruje! I właśnie w tej chwili to nagrałam tą twoją minę. <laughs> Ja cię. Widzicie tą jego minę?
Dobrze, Samantha.
No. Ty już minęło 10 minut. Dobra, no to zostawcie suba, łapkę w górę, no i
Chyba prawie.
Pa.
Możemy już kończyć.
eluwina.
Możemy już kończyć.
No kończymy już.
Pa!
Pa.
Pa!